Wśród obiektów użyteczności publicznej, które powstawały w Toruniu na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, a znajdowały się na terenie tak zwanego ringu, czyli terenu po fortyfikacjach średniowiecznych i nowożytnych, w przybliżeniu moglibyśmy powiedzieć po fosie staromiejskiej. Do tych obiektów nie zalicza się budynek, właściwie wiele budynków Poczty Głównej w Toruniu. Ten obiekt powstał na terenie Starówki. Jak do tego doszło, jakie były pomysły i dlaczego w ogóle Poczta Główna w jednym budynku, dużym budynku skupiona, e, powinna powstać? Odpowiemy na to pytanie a w tej audycji. Wobec tego zobaczmy, jak funkcjonowała poczta w Toruniu w dziewiętnastym wieku. Pamiętać należy o tym, że to bardzo korzystne położenie geograficzne Torunia umożliwiało szybkie transferowanie nie tylko produktów, towarów, ale również i przesyłek pocztowych. I w czasach Księstwa Warszawskiego poczta obsługiwała szlak Warszawa, Toruń, Gdańsk. To ta poczta Księstwa Warszawskiego. Natomiast system pocztowy Królestwa Pruskiego obsługiwał szlak pocztowy Toruń-Poznań. Więc widać wagę tego miejsca, tej miejscowości. Gdzie funkcjonowała w tym czasie poczta? No, urząd pocztowy został zlokalizowany w tak zwanym dawnym pałacu Gereta. W osiemnastym wieku to jeden z burmistrzów Torunia. W tysiąc osiemset osiemnastym roku odkupiony został przez magistrat toruński i tam umieszczono pocztę. Dysponujemy zdjęciem, jednym z najstarszych zdjęć, które w-, powstały na terenie Torunia. Zdjęcie powstało na pewno przed tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym rokiem. Badacze, zwłaszcza Joanna Kucharzewska, wskazują na to, że to mógł być już rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty albo między tysiąc osiemset sześćdziesiątym i tysiąc osiemset osiemdziesiątym. To tu właśnie, w tej pierzei zachodniej rynku staromiejskiego, znajdował się ten pałac, tu centralnie przedstawiony już jako budynek pocztowy. Budynek klasycystyczny, jak widać, z pokojami do segregowania, składowania przesyłek, paczek, listów, ale również znajdowało się tu mieszkanie poczmistrza i pomieszczenia innych pracowników. Na zapleczu budynku znajdowały się zabudowania gospodarcze, wozownia, stajnia dla dyliżansów pocztowych. Ale taki obiekt nie spełniał marzeń o tym, aby być pocztą główną takiego miasta, jakim był Toruń.
Dlatego też pojawił się pomysł, aby wyburzyć dotychczasowy budynek i na tej działce wznieść budynek o charakterze neogotyckim, takim, który będzie pasował do znajdującego się, znajdującego się w pobliżu budynku na przykład kościoła Mariackiego. Przygotowania do budowy rozpoczęły się już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku, ale proces trwał długo, a przyspieszenie nastąpiło w wyniku wizytacji tego miejsca przez specjalną komisję rządową, która przybyła z Berlina w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym. Powierzyła ona pomysł, przeprowadzenie tego, tego pomysłu architektonicznego, wykonania projektu architektowi Johannesowi Ocenowi. I ten już w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym wykonał rysunki projektowe. Jak wyglądać miał ten gmach? No tak jak częściowo widzimy go również współcześnie. Wybudowany został szybko, w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąty pierwszy do tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego. Budynek powstał na planie litery U, trzykondygnacyjny, zwieńczony dużym dwuspadowym dachem. Wejście do budynku znajdowało się od strony północnej, nie południowej, tam gdzie znajduje się to wejście główne w tej chwili. I prowadziło um, krótką sieńką a, do głównego pomieszczenia, które nazywało się die Schalterhalle, czyli sali operacyjnej. Południowe skrzydło, to znajdujące się w pobliżu e, kościoła Ducha Świętego, zwieńczone było klatką schodową ze stylizowaną wieżyczką. O tak właśnie wyglądał ten obiekt po jego powstaniu. Widać, że ten budynek różnił się jeszcze od obecnego obiektu. Wobec tego zobaczmy, co dalej. Pojawił się pomysł na rozbudowę tego budynku i powierzono to architektowi Brokowi, który wzniósł południowe skrzydło z wysoką wieżą telegraficzną. Wkomponował oczywiście tę dobudowę do dotychczasowego stylu Ocena. W ten sposób powstał nowy element, właśnie wieżyczka telegraficzna o wysokości siedemnastu metrów. Taki był pomysł tego założenia, a tak został on zrealizowany. Tu akurat zdjęcie z pożaru tego budynku w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. Bardzo szybko został odbudowany ten namiotowy daszek charakterystyczny, jak widać, i obiekt funkcjonował w takim stanie jeszcze w czasie drugiej wojny światowej, a obecnie funkcjonuje tak. Dziękuję za uwagę.